Armando Mei odkrył coś nietypowego podczas badania szybów w Gizie. Mają one taką modularną konstrukcję z bloków i wewnętrzną szczelinę. Do tego, tak jak to mówi Armando, te szyby są wodoszczelne i suche na głębokości, gdzie teoretycznie powinna stać już woda. Trevor Graci, pewien youtuber i taki, można powiedzieć, że fascynat starożytnych cywilizacji, który współpracuje z tym włoskim zespołem, zauważył coś dziwnego. Według niego japońskie misje archeologiczne prowadzą pracę przy mastabie Hemiunu. Według obserwacji tego Trevora, gdy porównuje zdjęcia satelitarne przed i po pracach, to niektóre szyby są teraz bardziej zasypane niż wcześniej. Cześć, witam Was na kanale Ciekawostki i Inne Dziwy na luzie. Zgodnie z tym, co mówiłem na moim głównym kanale, to dziś w tym dodatkowym filmie, który teraz słuchacie, mowa będzie o nowych badaniach włoskich naukowców pod Gizą i o pytaniu, które ich niepokoi. Dlaczego te istniejące struktury są zasypywane zamiast być oczyszczane? Armando Mei odkrył coś dziwnego podczas analizy szybów. Te konstrukcje nie są takimi zwykłymi dziurami w ziemi. Mają one modularną budowę. Inaczej mówiąc, są to ogromne bloki ułożone jeden na drugim. A wewnątrz każdego szybu, wzdłuż całego obwodu, biegnie taka charakterystyczna szczelina. Jest to jakaś taka przestrzeń między dwiema częściami tych różnych konstrukcji. Filippo Biondi doszedł do wniosku, że te szyby były budowane od dołu ku górze, nie odwrotnie. Chodzi o to, że wewnętrzna struktura, a więc te moduły i te szczeliny, były projektowane tak, by tworzyć taką jakby wodoszczelną tubę, jak to mówi właśnie pan Filippo Biondi. Następnie te zewnętrzne warstwy dokładano później od poziomu gruntu w górę. Dzięki takiej technice budowy szyby działają jak hermetyczne, wodoszczelne rury. Biondi porównuje je do takich technicznych tub, które skutecznie izolują wnętrze od naporu wód gruntowych. Naukowcy zmierzyli nawet szyb, który znajduje się między Sfinksem a piramidą Chefrena i który ma ponad dwadzieścia pięć metrów głębokości i do tego jest całkowicie suchy. Według nich jest to taka techniczna anomalia, ponieważ na tej głębokości struktura powinna być zalana przez wody gruntowe. Dla porównania to w pobliskim szybie Ozyrysa, ten, który ma trzy poziomy, przynajmniej trzy poziomy, które znamy, a według ich skanów ma ich znacznie, znacznie więcej, no ale nieważne, to teraz nie jest istotne dla tego tematu, to na tym trzecim poziomie, jakoś trzydzieści pięć metrów pod powierzchnią ziemi, ten poziom tutaj, przypominam, jest znany egiptologom, no to tam stoi woda. W przypadku tego suchego szybu, który badał Armando Mei, to nie widać tam żadnych śladów erozji wodnej. Potwierdzałoby to, że woda z zewnątrz nigdy się tam nie dostała. No dobra, ale dlaczego ta jedna podziemna struktura jest zalana i pełna wody, a inne są suche? Mei uważa, że szyb Ozyrysa był budowany inaczej. Miał mieć całkowicie inne przeznaczenie, no i przez to też była inna konstrukcja. Zwraca uwagę na to, że te suche szyby mają właśnie tę wspomnianą wcześniej modularną budowę, a szyb Ozyrysa nie. Mei mówi wprost. Te cechy inżynieryjne tych obiektów nie pasują do tego, co wiemy o budowniczych z czwartej dynastii. Dlatego uważa, że to może być ślad po jakiejś wcześniejszej cywilizacji.
Wyobraź sobie, że nie kopiesz studni w ziemi, lecz stawiasz taką pionową rurę zrobioną z gotowych kręgów betonowych i ustawiasz je na dnie głębokiego wykopu jeden na drugim. Następnie zasypujesz przestrzeń wokół niej. Taka rura, czy w przypadku tych właśnie egipskich to szyb, będzie szczelna i wytrzymała. Ci włoscy naukowcy wierzą, że Giza to jest system takich właśnie technicznych tuneli, które są ze sobą połączone. Okej, mamy te pionowe szyby, jednak Biondi pracuje jeszcze nad czymś większym. Mapuje horyzontalne korytarze, które te szyby łączą pod ziemią. Według jego skanów to między Sfinksem a piramidą Chefrena mogą istnieć nawet trzy, a być może nawet i cztery poziomy takich połączeń tunelowych. Każdy z nich miałby znajdować się na innej głębokości. I być może jest jeszcze coś o wiele głębiej, potencjalnie na głębokości jednego kilometra pod powierzchnią Ziemi. Weźmy teraz konkretny przykład. Grobowiec Campbella tuż za Sfinksem. Został znaleziony, a następnie wykopany w tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku przez pułkownika Howarda Vyse'a. Tego samego, który używał dynamitu do, powiedzmy, że badania piramid. Choć zachowane z dziewiętnastego wieku ryciny pokazują nam szyb, który prowadził do dużej kamiennej struktury, to dzisiaj niestety wszystko to jest ponownie zasypane piaskiem, co oczywiście uniemożliwia jakąkolwiek wizualną weryfikację. Żeby dostać się na tę głębokość, gdzie Vyse skończył swoje prace, to trzeba by usunąć dosłownie tony materiału. Ale skany pana Biondiego pokazują coś, czego Vyse nigdy nie widział. Ten szyb sięga znacznie, znacznie głębiej i nawet potencjalnie łączy się z tym horyzontalnym systemem korytarzy pod piramidami. I tu dochodzimy do części, która być może niektórych zaniepokoi. Trevor Graci, który współpracuje z tym włoskim zespołem, zaczął obserwować coś dziwnego. Japońskie misje archeologiczne przy mastabie Hemiunu prowadzą jakieś prace wykopaliskowe. Ale jest problem. Ten mężczyzna twierdzi, że nigdy nie widział na miejscu żadnych ciężarówek, które wywoziłyby urobek z terenu. Dodaje, że jeśli prowadzi się wykopaliska, to musi się gdzieś wywozić tę wykopaną ziemię. Tutaj dodam od siebie, że to oczywiście zależy od wykopalisk, od tego, co jest tam prowadzone, no i oczywiście od ilości tego urobku, który jest tam wydobywany. Ale nieważne, w tym odcinku chcę po prostu przytoczyć wam to, co oni mówią. Trevor Graci porównał po prostu zdjęcia satelitarne pochodzące z Google Earth. Zdjęcia, które były zrobione przed i po okresie tych japońskich prac. Okazuje się, a przynajmniej on tak twierdzi, że szyby w pobliżu tych wykopalisk na zachód od tej mastaby są o wiele bardziej zasypane niż były wcześniej. Wychodziłoby na to, że zamiast odkopywać, to ktoś systematycznie zasypuje właśnie te istniejące struktury. I to jest dokładnie przeciwieństwo tego, o co apelują Biondi i Mei. Oni podkreślają, że na płaskowyżu Giza wcale nie trzeba niczego kopać i nie trzeba drążyć nowych wejść. Wystarczy po prostu oczyścić to, co tam istnieje. Te szyby już tam są i są widoczne na powierzchni. Jedyne, co trzeba zrobić, to usunąć piasek i gruz, a więc miękki materiał, a nie skałę. Jest jeszcze jedna sprawa. Przy południowej fasadzie piramidy Chefrena znajduje się zapieczętowany kanał prowadzący pod piramidę. Mei i Biondi go widzieli i mówią, że w przeszłości był przez innych ludzi eksplorowany. Istnieją nawet różne publikacje, które opisują korytarze i komory pod spodem. Teraz? Teraz jest zapieczętowany, nie można się tam dostać. Przypadek? Być może tak. Jednak ci włoscy naukowcy uważają, że ten wzorzec niestety zaczyna być niepokojący. Żebyście zrozumieli skalę, to muszę wam podać liczby.
Na płaskowyżu Giza są trzy główne pola mastab. Jedno znajduje się na zachód od Wielkiej Piramidy, jedno na wschód i kolejne poniżej drogi od Sfinksa. Na każdym z tych pól, gdzie znajdują się te mastaby, jest co najmniej dwieście widocznych szybów. Razem co najmniej tysiąc. I tu jest oczywiście tylko mowa o tych, które są widoczne na powierzchni. Ile jest takich całkowicie zasypanych i niewidocznych, nikt tego nie wie. I co ciekawe, no to zgodnie z tym rozdziałem pierwszym, no to te szyby nie są zalane. A przecież przez lata słyszeliśmy ten sam argument. Nie ma niczego pod piramidami, bo wody gruntowe uniemożliwiałyby budowę głębokich struktur. To była taka standardowa odpowiedź egiptologów na przykład na pytania o tak zwaną salę zapisów, a więc podziemną komorę, która miałaby się znajdować pod Sfinksem. Ale jeśli mamy tam szyby sięgające trzydziestu metrów i głębiej, które są suche, no to ten argument przestaje działać. Albo starożytni znali sposoby na odprowadzanie wody, lub inna możliwość, no to jedno i drugie. Badania wciąż trwają, a Biondi planuje ukończyć skanowanie całego płaskowyżu do lata dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jednak, pomimo tego, że badania jeszcze wciąż trwają, to już są nowe odkrycia. Przy piramidzie Mykerinosa na wschodniej ścianie odkryto nowe wejście. Stijn van den Hoven napisał w dwa tysiące dziewiętnastym roku pracę zwracającą uwagę na coś ciekawego. Część bloków okładzinowych na wschodniej fasadzie jest spłaszczona. Dokładnie tak, jak na północnej ścianie, gdzie znajduje się znane wejście. Van den Hoven postawił więc pytanie, a co jeśli i tam też jest wejście? Zespół z projektu Scan Pyramids wrócił w tym roku i przeskanował ten obszar. Potwierdzili, że rzeczywiście znajduje się tam wejście mierzące jakieś metr na półtorej metra. Do tego prowadzi ono prost w głąb piramidy. Jest to potencjalnie taki nowy punkt dostępu do tego, co Biondi pokazywał na swoich skanach. A więc ma na myśli te cztery cylindryczne struktury schodzące pionowo pod piramidę Mykerinosa. Zespół planuje teraz przedstawić egipskim władzom taką propozycję oczyszczenia tych szybów. Oni nie chcą kopać nowych tuneli. Po prostu chcą usunąć piasek z tych istniejących struktur. Mei idzie nawet krok dalej. Sugeruje, że Giza i Saqqara, a więc dwa największe kompleksy piramid, które są oddalone o kilkanaście kilometrów, mogą być ze sobą połączone pod ziemią. Przenieśmy się teraz do Saqqary. Piramida schodkowa Dżesera uważana jest oficjalnie za najstarszą piramidę w Egipcie. Liczy sobie około cztery tysiące siedemset lat, a tak przynajmniej szacują to egiptolodzy. Mei zauważył coś, co nie daje mu spokoju. Wewnątrz piramidy schodkowej znajduje się szyb. I z tego co mówi, to zbudowano go z innych bloków niż samą piramidę. Inny materiał, inna obróbka i inna charakterystyka. Sugeruje on, że wygląda to trochę, jakby ta piramida została zbudowana wokół czegoś, co już tam było. Pod piramidą schodkową mają znajdować się co najmniej cztery kilometry tuneli. Stosunkowo niedawno miał to miejsce odwiedzić Trevor Graci, który sfilmował całość kamerą trzysta sześćdziesiąt stopni. Planuje on stworzyć taki model całego tego systemu tunelowego.
Mężczyźni ci wskazują jeszcze na inną lokalizację, a konkretnie to na Abu Rawash, gdzie była piramida Dżedefre. Została ona niemal całkowicie rozebrana kamień po kamieniu. Dzięki temu można powiedzieć, że widać jej bebechy, a więc komory i szyby, które są wykute bezpośrednio w skale macierzystej. To pokazuje nam, jak przygotowywano całą infrastrukturę jeszcze zanim położono choć jeden blok samej piramidy. Czyli najpierw były szyby, a potem wokół nich wznoszono piramidy. A przy piramidzie Chefrena jest jeszcze coś. Świątynia zbudowana z ogromnych bloków piaskowca. Mei podkreśla, że te bloki wykazują taką potężną erozję wodną. Według niego ta erozja i skala bloków są całkowicie niekompatybilne z technologią czwartej dynastii. Sugeruje to, że świątynia, podobnie zresztą jak Sfinks, stała tam na długo przed pojawieniem się pierwszych królów Egiptu. A co wy o tym myślicie? Czy ci Włosi mogą mieć rację? Być może pod płaskowyżem Giza rzeczywiście istnieje sieć tuneli łącząca piramidy.